No dobra, słuchajcie, zajmiemy się RS-em, wymienimy mu olej i sprawdzimy zakres prac, co tam by się fajnie było zrobić przy nim. Ogólnie to jak na razie zajmiemy się tak, żeby on jeździł, żeby cieszył. Tyle, nie? A później zobaczymy, co dalej, bo to będzie projekt później, nie teraz, słuchajcie. Teraz tylko olej, filtry, hamulce i inne rzeczy, nie?
Keep your Robbie Williams.
Jestem ciekaw, czy w ogóle będziecie mnie słyszeć. Jest to dobry, dobry materiał, powiem wam, na projekt. Bardzo dobry, także <clears throat> chciałbym laleczkę w przyszłym roku zrobić, ale zobaczymy, jak to będzie, nie? Dobra, słuchajcie, musimy dostać się do filtra oleju. Znajduje się pod tą piękną karbonową osłoną. Niestety musimy odkręcić uchwyt tej osłony. To jest dwie dziesiątki, wtedy dostajemy się już do filtru. Filtra lubię sprawdzić sobie, czy wszystkie śruby się poluzują. Dobra, słuchajcie, niech se burczy. Cewki wyglądają nie z oryginału. I pewnie jakieś najtańsze. W przyszłości chciałbym zamienić na NGK. Z góry nie widzę jakichś wycieków tutaj z pokrywy zaworów, ale i tak bym chciał to zrobić. Niewielkie, tak jak widzicie, ten uchwyt trzeba wymienić tak jak w Esce. Podejrzewam, że jest taki sam. No i trzeba zakupić śruby. Nie jest uszkodzony tu, a zawsze są te auta uszkodzone tu. Ogólnie jest prosty, miły w dotyku. Na pewno bym chciał wymienić płyn do wspomagania, bo co 5 lat się go wymienia. Jeżeli chodzi pod maską, to sprzęgło ostatnio było robione, z papierów wychodzi. On się grzeje, nie? Jeżeli chodzi o opony, słuchajcie, są... Chciałbym na nich jeszcze rok przejeździć. Z którego chyba z 19 te przednie są. Felgi są odregenerowane, zregenerowane, są jak nówki, słuchajcie, jak nóweczki. Tylko pył. Hamulce nie mają zbyt dużego progu, ale bym chciał je przeczyścić. Klocków jest bardzo dużo, więc hamulce są bardzo dobre, ale chciałbym je wyczyścić. Chciałbym rozebrać, wszystko wyczyścić, wymienić płyn hamulcowy. To może za tydzień zrobimy płyn hamulcowy, słuchajcie. Wtedy zajrzymy we wnętrze, co tam się dzieje, nie?
Teraz tak, opony te też są innej firmy są, ale są dobre. To jest z 18, przód 19. Słuchajcie, no ten rok chciałbym, żeby przejeździły. Klocków jest dużo, tarcze dobre są. Choć z tyłu jest próg niewielki, to na razie zostaną, słuchajcie. Też to wszystko przeczyszczę, żeby jeszcze pohulało, bo tył chyba z 450 funtów kosztuje, a przód hamulce 750, więc jest nad czym się zastanowić. Tłumik jest Milltek. Słuchajcie, ten tłumik, patrzyłem, to kosztuje 1500 funtów, także jest grubo. Te hamulce też dosyć dobre, tylko chcę wszystko przeczyścić, słuchajcie, wyczyścić. Ładnie to wygląda. Te opony i tak są stare, słuchajcie, ale one nie są jakoś spękane. Nieraz widzę opona trzyletnia, jak Pirelli. Kurde, to jest syf, słuchajcie, Pirelli. O, on się grzeje. Widzicie, wodę cieknie? Wiecie skąd, nie? <clears throat> Tu uszkodzony. Ktoś podnosił. Coś tam go bierze, rdza. <clears throat> Ale tragedii nie ma. Jak widzicie, jest wycięty kat. <clears throat> Ale wydech jest w bardzo dobrym stanie. Bym nazwał wręcz praktycznie nówką. Jak będziemy podnosić, słuchajcie, tył, to wszystko przejrzymy jeszcze raz. Tam przewód hamulcowy, coś sprężyna była robiona, więc coś jest ten. Coś jest na rzeczy, pewnie jakiś uchwyt. Ale wam powiem teraz szczerze, że jest w bardzo, w bardzo dobrym stanie jak na ten rok i auto od nas, nie? Wiecie, to wszystko chciałbym poczyścić, ale to w przyszłości, nie? Oponów jest dużo, tylko że stare, słuchajcie. No ale mówię to. Skąd woda? Woda stamtąd. Na bank. Jestem pewien tego, także trzeba będzie to zrobić. Jeżeli chodzi o dołu silnik, klimatyzacja nie działa, ale nowy kondensor jest, słuchajcie. I teraz pytanie jest, wiecie, czy ktoś nie nabił? Od dołu jest sucho, słuchajcie. Bardzo tutaj ta osłona zgnita, ale to kiedyś będę pasek ściągać przód, to zobaczę. <clears throat> Jeżeli chodzi o pasek, to istnieje. I jest. Słuchajcie, Rollbary, czyli drążki stabilizatorów u Was. R, H, R, H, R, R. One, słuchajcie, kosztują 500 funtów, także coś jest, było robione, jak ten wahacz na przykład, ale my to wszystko będziemy sprawdzać krok po kroku. Spróbuję laleczkę doprowadzić do stanu takiego tego, nie? A no. Powiem wam, że nie jest źle. Na te lata i na cenę, za którą zapłaciliśmy, jest pasja, miłość, rodzina, VAG, słuchajcie, jest dobrze. Będę szukać poduszek, będę powoli, ale to mówię, krok po kroku, nie? No i dobra, słuchajcie, olej 70, lądują dwa Cerateki, te dwa flasze od Liqui Moly i pół godziny niech se pochodzi. A więc dwie pukaneczki od Liqui Moly, słuchajcie, czarne, bo takie lubię. Ogólnie olej był wymieniany, bo jest w papierach, 5W30 był lany. No niestety, jak się upala taki samochód, powinno się lać 5W40, żeby nie tracił filcu olejowego, jak olej się nagrzeje. No i lejemy, słuchajcie, niech się wypuka. Pukaneczki też były robione, nie wiem z jakiej firmy, ale widziałem tam na fakturach, że są. Najbardziej mnie podnieca kartka, gdzie gość odręcznie pisał, co i kiedy było robione. Takie rzeczy, słuchajcie, mnie cieszą. Bardziej niż faktury, bardziej niż inne rzeczy, ze względu tego, że ktoś, kto sobie robi przy samochodzie <clears throat> i pisze sobie na kartce, co zrobił, jak zrobił, no to chyba jest dobrze, nie? Chyba kocha ten samochód. W środku to wygląda zacnie, także <clears throat> olej był wymieniany. Naprawdę jest czysto i ładnie. No tak, przez dziurkę od wlewu oleju widać, że słuchajcie, jest tam czysto, co mnie cieszy. Dobra, 72 stopnie, 40 po, więc za pół godziny to o 17:20 się widzimy, tak? I oczywiście jest basen, nie? Trzeba będzie to udrożnić. W końcu przewody tu idą. Pamiętajmy, słuchajcie, o tym. Ile wody. <laughs> Ale gumka gdzieś spierdzieliła. Będę musiał kupić taką gumkę. Są dwie. Widzicie, posikała się dziewczyna ze szczęścia. Jeszcze tutaj.
Trzeba będzie dostać się. W esce jest lepiej, bo tam bateria. Tu też na ten komputer jakaś woda leci. Dosyć ciekawe, nie? Pozwolę sobie wymienić kabinowy filtr. Znajduje się, słuchajcie, tu. Wyłączyłem tam, wyłączyłem fana, także jedziemy.
Filtr kabinowy od Mana, słuchajcie, ląduje karbonowy. Stary był też Mana, tylko papierowy. Lubię karbonowe, więc nie ma co tu oszczędzać, słuchajcie. Parę groszy więcej. Także pakujemy nowy filtr. Tak trochę dziwnie na kamerze działa ten silnik.
Słuchajcie, nasz jest węglowy, ten jest zwykły, ten jest grubszy, a ten taki cieniutki. No, tragedii aż takiej nie było. To jest, słuchajcie, też jest Mana. Tylko że biały, papierowy. Nie myślę, zakładam, w którym roku był robiony. W 12? To jest rok, myślicie? 12. Bo tylko te numery są. I przepływem w dół. Dobra, zdejmę tą rurę i filtr paliwa, filtr powietrza spróbujemy zmienić.
No w rzeczywistości, słuchajcie, wracajmy do silnika, pracuje jak... Jezus Maria, jak miodzio.
Ciekawostek, nie jest połamane. Słuchajcie, to się wsuwa, nie? Nie ciągnie. Ludzie ciągną i łamią. W esce jest połamane.
Jak cukiereczek chodzi, słuchajcie, nie wiem czemu tak jakby rozrząd było słychać. Ale słuchajcie, jest dobrze, naprawdę jest dobrze. Żadnych kodów silnika, nic. Zresztą muszę podpiąć jeszcze, słuchajcie, komputer, ale ja to pomiędzy pracą.
No dobra, słuchajcie, 10 po, a nie 20. Jeszcze 12, 11 minut. Jak ona sobie pięknie cyka. No ślicznie chodzi. I wariatka z niej niezła. Kurde, patrzcie, jak śruba obrobiona. No, będzie zabawa z odkręceniem. Dobra, słuchajcie, 10 po, zlewamy olej. Olej.
Kapie. My wyciągamy filtr ze względu tego, że tam jeszcze zleci z filtra. Może jeszcze odkręcimy tu sobie.
No strasznie, słuchajcie, jestem zajarany. Może jeszcze wam odpowiem na komentarze kiedyś, bo <laughs> dużo różnych pytań. Słuchajcie, kupiłem taki samochód, bo chciałem, bo to było moje marzenie. I tyle.
Słuchajcie, filtr jest dobry, aż się głupio czuję, bo jest oryginalny. A ja kupiłem boszowski, kurde, aż wstyd mi. No i dobra, tym dzyndzlem w dziurkę. Pierw filtr. Posmarujmy tylko o-ring. No jest telefon w oleju. Posmarujmy, pomasujmy i skręcamy.
Tak, moje marzenie. Słuchajcie, to, że ona z siódmego jest, to nie znaczy, że... Oj, różne ciekawe rzeczy słyszę, żebym dołożył więcej i kupił nowszą.
Koreczek i lejemy oliwę. Słuchajcie, oliwa 5W40, słuchajcie, do takiego samochodu 5W40. W samochodzie było lane 5W30, tak papiery mówią. Volkswagen specyfikacja 502, tak przynajmniej ja wyczytałem. Więc lejemy taki olej Liqui Moly i Ceratec do tego.
Zresztą, słuchajcie, bym nie chciał nowszego. No zobaczymy. Niech sprawia mi przyjemność, po to ją kupiłem. Rok czasu będziemy jeździć, a później się zastanowimy. Jeżeli chodzi o olej, sprawdzajmy specyfikację.
Teraz mu czyzniemy dwa Cerateki z Liqui Moly. 2 po 10 litrów oleju. 1 na 5.
No i cerateki, słuchajcie, podejrzewam, że uszczęśliwią ją. Serduszko będzie cykać jeszcze lepiej. Lubię sobie jeszcze wlać do butelki, wypłukać. Niech cały Ceratec, niech cała dobrość pójdzie do tego, słuchajcie, silnika. Bo jest czym jeździć, mruczy. Jezus Maria. Naprawdę, w przyszłym tygodniu mam rocznicę, także jedziemy z żoną. W końcu to jej prezent. Nie myślałem, że w tym roku zakupimy, ale udało się, słuchajcie.
Bateria mi pada. Odkręcę to przy wkładaniu was zawołam. Słuchajcie, filtr jest NGK, ale to nie znaczy, że go się nie wymienia. Patrzcie, jaki syf jest. Masakra. Ląduje też KN, sorry, to jest KN filtr. Ląduje też KN, ale tak jak mówię, wymieniajmy te filtry. Większość ludzi po prostu wymienia ten filtr i myśli, że on jest dożywotni, a on trzeba po prostu go umyć. Jaka różnica jest, nie?
Trzeba olejek umyć. Ja w tym nie będę się bawić. On kubeł, idzie nówka. Przedmuchajmy sobie miejsce, gdzie idzie nowy filtr. Filter. Sweet. Sweet Alabama. Będzie musiał oddychać, nie? Słodziutko. Skręciłem, bateria mi pada, słuchajcie, coraz, coraz bardziej. Dwa filmiki w ten sam dzień. Masakra. No tak. Ten gościu został, pokrywa od dołu. Że słuchajcie, dolna pokrywa, no trochę brudna, ale to w końcu pokrywa, ale nie połamana ani nic, super. I takie śruby, kurde, jedna 7 funtów w Audi, słuchajcie. Na pewno na eBayu znajdę. Jak na razie przykręcam te. Słuchajcie, bateria 10%. Pasja, miłość, rodzina. Nasz RS-ik dobry na projekt, dobry, dobry na żonę, dobry materiał na żonę, słuchajcie. Jest dobrze, jest dobrze, zadyszkę. Tak, będziemy z nią się bawić, a jak na razie trzymajcie się, pasja, miłość, rodzina. Bawcie się również tam swoimi bąbelkami.